Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Wygraj z Bukim. Zaczęło się już Euro 2020, ruszyło pełną parą. Zaczęły się też więc emocje związane z kibicowaniem naszym drużynom, a przede wszystkim zaczął się olbrzymi ruch na rynku bukmacherskim. I o tym będzie dzisiejszy odcinek. Dzisiaj Wam powiem, jak możemy skorzystać z promocji ze strony bukmacherów, tak żeby zyskać na tym jakieś dla siebie korzyści finansowe oczywiście. Także zapraszam Cię do oglądania już teraz.
He gets to the right place at the right time.
Włączyłem sobie telewizję. Rzadko to robię, właściwie prawie nigdy. No ale w związku z takim wydarzeniem jak Euro 2020 włączyłem sobie telewizję i wyobraźcie sobie, że cokolwiek, jakikolwiek program nie przyłączę, to wszędzie walą reklamy bukmacherów. Takiego momentu normalnie nie ma. Normalnie wiadomo, że w momencie, kiedy jest jakieś wydarzenie sportowe, to z automatu wszyscy chcą na tym wydarzeniu skorzystać. O tym rozmawialiśmy w poprzednim odcinku na temat euro, gdzie mówiłem Wam, jak nawet takie firmy jak MediaMarkt mogą skorzystać na Was, osiągając sukces, niezależnie od tego, czy, że tak powiem, drużyna, z jaką związana jest ta promocja, osiągnie ten sukces, czy też nie osiągnie. Zawsze te firmy, które chcą skorzystać, proponują Wam jakiś tam układ, zakład, to oni zawsze na Was korzystają. Dzisiaj Wam opowiem o promocjach bukmacherów. Ale zanim Wam opowiem o tych promocjach bukmacherów, wyobraźcie sobie taką krótką historię. Wyobraźcie sobie, że macie znajomego, który Was zaprasza do kasyna. I ów ten znajomy jest przy okazji właścicielem tego kasyna. I zaprasza Was i mówi: chodź ze mną, pójdziesz do kasyna, dostaniesz 1000 złotych na to, żebyś się pobawił, możesz sobie pograć. Jak wygrasz, to wygrana jest tylko twoja. Nie każe ci, nie musisz brać nic ze sobą, żadnych pieniędzy. Masz tylko wziąć 1000, znaczy masz tylko pójść ze mną, ja ci dam 1000 złotych, dostaniesz żetony, możesz się bawić ile chcesz. Jak wygrasz, pieniądze są twoje.
No i tak sobie myślisz, myślisz, mówisz, no tak no. W sumie to jak mam za darmo, to opłaca się, no nie? No ale z drugiej strony trzeba spojrzeć na to inaczej. Jaki ma interes kasyno, żeby dawać ci 1000 złotych na to, żebyś sobie za darmo pograł? No bo przecież instytucją charytatywną nie są. No nie są, no to muszą mieć jakiś cel. A nie widzisz analogii z tym, jak na przykład dealer daje pierwszą działkę narkotyku komuś, kto nie jest jeszcze uzależniony, za darmo, po to tylko, żeby później ten ktoś przychodził jak pies do niego i prosił o jeszcze, o jeszcze, o jeszcze, o jeszcze? Dokładnie tak samo się dzieje z hazardem. W hazardzie chodzi o to, żeby zaszczepić tobie tą adrenalinę. Chodzi o to, żebyś ty zaczął przeżywać to, żebyś się emocjonował, ale żeby w ogóle do tego doszło, to na początek rzucają ci przynętę. I ta sama analogia jest, jeżeli na przykład taki człowiek stanie się niewolnikiem, bo się uzależni, bo za pierwszym razem przyjdzie i dostanie ten 1000, zagra sobie, pogra, nawet wygra, weźmie ze sobą te pieniążki, to kasyna traktują to jako pożyczkę. Oni nie traktują tego jako swoją stratę. Absolutnie. Nawet się cieszą, jeżeli wygrałeś pieniądze w kasynie, to się cieszą, bo traktują to jako pożyczkę i to najczęściej krótkoterminową. Wiedzą, że prędzej czy później wrócisz, wrócisz i oddasz. Jest takie stare powiedzenie. Wygrać możesz, przegrać musisz. Ono ma świetne, świetne, świetne przesłanie, ponieważ możesz mieć szczęście, możesz wygrywać jednego dnia, przez 3 dni, przez tydzień, przez nawet nie wiem jakim fartem, przez miesiąc, ale prędzej czy później musisz przegrać wszystko. Dlatego te powiedzenie tak się bardzo sprawdza. Ale przejdźmy teraz do bukmacherów. Wyobraźcie sobie, że mamy 20 paru bukmacherów w Polsce, którzy są legalnymi bukmacherami, zalicencjonowani w Polsce, normalnie zgoda Ministerstwa Finansów jest i sobie działają. Każdy z tych bukmacherów myśli sobie o tobie, przyjdź do mnie, wpłać pieniążki, zagraj jakiś kupon, a ja ci gwarantuję, że dostaniesz ode mnie free bet, dostaniesz ode mnie bonus powitalny, dostaniesz ode mnie jakieś tam inne formy bonusa, zwrotów, cash outów i tak dalej. Tylko po to, żebyś ty przyszedł, wpłacił te pieniążki. I teraz o co chodzi? Chodzi tylko i wyłącznie o to, że gdyby ludzie byli robotami i traktowali to zupełnie, zupełnie bez emocji, czyli na przykład, ok, Wchodzę, ten znajomy mnie zaprasza do kasyna, daje mi tysiaka, a ja biorę ten 1000, zagrywam sobie za złotówkę jedną i wygram, przegram, nieważne, idę sobie z powrotem wymienić w żetonach i mówię dzięki, wychodzę, biorę 1000, tak? No to ogólnie rzecz biorąc jestem 1000 do przodu. I mówię, mnie to nie bawi, nie przychodzę więcej, 1000 jestem zarobiony. Później inne kasyno proponuje to samo, załóżmy. Tak samo jest z bukmacherami. Bukmacherzy oferują, mają te oferty powitalne, dają fajne pieniążki, co pokazywałem Ci w odcinku Loteria z BUKIM. Tutaj musisz koniecznie wejść w ten odcinek, bo tam pokazuję, w jaki sposób możesz na czysto zarobić 3900 zł, korzystając z oferty powitalnej w STS. Jeżeli dobrze pokminisz i zrobisz tak, jak ja pokazuję, to generalnie jest to bardzo łatwe do zrobienia. Co prawda łatwe, użyłem słowa łatwe, w życiu nie ma nic łatwych pieniędzy. Nie ma łatwych pieniędzy. Powiedziałem łatwe bardziej w znaczeniu takim, że jeżeli zrobisz to dobrze, po prostu zrobisz to dokładnie, to wyda ci się to łatwe. Jeżeli zaś podejdziesz do tego z taką z lekceważeniem, to może ci to nie wyjść. Ale dobra, przejdźmy do rzeczy. Pokażę Ci, jak promocje bukmacherskie można wykorzystać w ten sposób, by właśnie wejść do kasyna, wziąć ten 1000 zł, co mi dają i spadać. I czekać, aż znowu coś dadzą. I o to chodzi, tylko i wyłącznie o to chodzi, żebyś wszedł na stronę bukmachera, skorzystał z oferty powitalnej bądź z promocji związanych z euro właśnie teraz, na przykład jest bardzo dużo promocji związanych z euro i ja Ci pokażę, w jaki sposób można matematycznie wykorzystać te promocje tak, by bez ryzyka wyciągnąć pieniądze z tych właśnie promocji, co oferują, wypłacić te pieniądze i podziękować za miły gest ze strony bukmachera. A absolutnie nie poddawać się właśnie temu emocjonalnemu uzależnieniu, żebyś po prostu, o to chodzi bukmacherom, żebyś stał się ich niewolnikiem, żebyś po prostu przynosił im w rękach, w zębach pieniądze, żebyś cały czas wpłacał, wpłacał, wpłacał. Oni będą cię torpedować promocjami, ofertami, ale tylko i wyłącznie po to, żebyś się uzależnił, żebyś całe swoje życie później przegrał. O to właśnie chodzi bukmacherom. Na pewno nie o waszą rozrywkę. Owszem, będą cię zachęcać pięknymi sloganami pod tytułem poczuj te emocje, czuj się świetnie tam i tak dalej, prawda? A tak naprawdę chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby tu w mózgu uruchomiła się adrenalina, a ta adrenalina zrobi resztę. Natomiast wy nie musicie tego robić. Oczywiście człowiek nie jest robotem, ale jeżeli podejdziecie do tego czysto, czysto, zupełnie czysto biznesowo i każdą z takich promocji wykorzystacie na swoją korzyść, tak żeby po prostu zrobić to bezemocjonalnie, wpłacić pieniądze, skorzystać z oferty, tak jak wam pokażę, a następnie wypłacić pieniądze i podziękować, to po prostu sytuacja jest dla Was wyłącznie korzystna. Nie macie nic do stracenia, nic nie ryzykujecie, dziękujecie bukmacherowi za bardzo fajną promocję. Jeśli chcecie dowiedzieć się na temat każdej promocji, w jaki sposób wykorzystać tą promocję, żeby bez ryzyka wyciągnąć kasę z każdego z bukmacherów, to każdą promocję dla Was specjalnie przeanalizuję. Piszcie w komentarzach, czy jesteście zainteresowani ode mnie taką analizą, taką ofertą, można powiedzieć, gdzie dostaniecie pewne to, w jaki sposób wyciągnąć pieniążki. To bardzo chętnie się tego podejmę. Natomiast chcę wiedzieć, jaka jest reakcja z Waszej strony. No, na dzisiaj to już wszystko. Liczmy, kibicujmy Polakom. A, jeszcze muszę Wam powiedzieć bardzo ważną rzecz. Musimy kibicować Polakom i Czechom. Otóż znalazłem zamknięte koło, piękne zamknięte koło i nie mogę Wam jeszcze o tym powiedzieć, nie mogę powiedzieć, jaka firma, ale mogę Wam tylko już powiedzieć, że jeżeli Czesi wyjdą z grupy i Polacy wyjdą z grupy, najlepiej z drugiego miejsca, jeżeli będzie taki przypadek, że wyjdą z grupy Czesi i Polacy z drugiego miejsca, to mam piękne zamknięte koło na fajny procencik zysku. Ale to szczegóły nie tutaj, nie teraz. Chciałbym jeszcze z tego skorzystać, dlatego pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej!